Dobrze, dzisiaj z półgardy. Kontrola kolanem, żeby przeciwnik mnie nie zgniatał, to pilnuję go kolanem. Tutaj oczywiście nie daję złapać się za głowę. Kontrola bicepsu, barku, tutaj rama na jego szyi. Jak on wyklucza tą rękę, to ja wykluczam zawsze. Jest tutaj walka. Nie? I, i wykluczam. Nogami jak kontroluję. Kolano tu, ta noga zawsze whaczona, żeby tutaj nie było luzu, bo on od razu kolanem przejdzie do środka. Więc ja nie chcę tego. Weź w tą stronę się odwróć. Mogę też kontrolować tutaj stopą nisko. Wtedy jak on podnosi kolano, to jest mu ciężej, bo stopą zahaczam. Ewentualnie mogę skrzyżować stopy i wtedy tutaj jest mocniejsza jakby rama dwiema nogami. Więc albo tak, albo tak kontrolujemy. Okay. I teraz ja będę chciał go sobie troszeczkę przyciągnąć bliżej, więc łapię go za łokieć i zsuwam tą rękę i teraz łapię nachwyt. Bo ciężko jest za sam łokieć kontrolować, jest ślisko czasami i jemu łatwiej jest tą rękę wyciągnąć. Jak on poczuje, to zacznie się prostować i wyciągnie tą rękę. Więc jak ja wciągnąłem już jego łokieć, jego dłoń spadła z moich żeber, to wtedy mogę złapać nachwyt. Łapię nachwyt na jego tricepsie i teraz jak on próbuje się wyprostować, to jest mu trudniej. Więc tu jego bark ciągnę do mnie, a oczywiście w drugą stronę pcham kolanem, tak żeby go rozciągnąć. I teraz cały czas pilnując tu bicepsu, mogę go trochę podciągnąć tą ręką i jego dupa jak się podniesie, to ja mogę wyjąć teraz nogę z dołu. Stopa idzie na jego biodro, kolano idzie do środka i zarzucam teraz nogą. Ja lubię zarzucić aż na bark, tak? Nie chcę tutaj tak nisko, bo on czasami się pcha do przodu, więc zarzucam aż na jego bark. I stąd przechodzę potem na kontrolę za jego nadgarstek, po to, żeby teraz móc zarzucić do trójkąta. Tak? I od razu celuję tutaj dobrze na jego szyję, ściskam nogami, kolana razem, zapinam trójkąt. Tak? Mogę sobie poprawić, jeżeli ktoś jest tam większy czy coś, mogę sobie poprawić. Ale tutaj czasami już to wystarczy. Oczywiście, gdy on zaczyna uciekać, gdzieś tu się pcha na mnie, tak, to ja go łapię albo pod ręką, albo pod jego nogą. Tak? Nie chcę, żeby on mnie zgniótł, więc tutaj literka C na moim udzie. Jeżeli on tu głową idzie w tą stronę, hop, jest blokada. Bo jeżeli on mi spadnie, to gdzieś mi tam ucieknie. Więc tu mogę sobie go przytrzymać w ten sposób.
Więc jeszcze raz tutaj kontrola, tak, w ten sposób ściągam jego rękę, idę, idę, biceps, potem nadgarstek, zarzucam do trójkąta, mam trójkąt. Tej ręki czasami możecie w ogóle nie wyciągać. Też jest fajna opcja. Jeżeli ja przesunę biodra, to będę mógł atakować jego łokieć. Osobiście nie lubię takiego nachwytu przy dźwigni na łokieć, więc ja zawsze wolę sobie zgarnąć tutaj za jego czubek łokcia. I teraz jak odsunę biodra i przepnę, to teraz mam przeprost. I tutaj moje ulubione żądło. Okay. Lub czasami jak się dokręcam do tej strony, to wtedy mogę przełożyć aż na jego głowę. Ale to też zależy, jak on ucieka. On czasami w tą stronę ucieka i wtedy tam przepinam. Dobrze? I co zrobić, jeżeli przeciwnik przytrzymuje nogę, ja nie mogę zapiąć trójkąta. Znowu zaczynam tak samo, wchodzę, ale tu jest problem, on idzie nisko. Więc ja to wykorzystuję i moją nogą ściskam go, kolano idzie do jego barku i idę na łokieć. I muszę się troszeczkę rozprostować tu. Staję na łokieć i zaczynam go przetaczać. I wchodzę na górę. Okay? Przesuń się troszkę w tą stronę. I tutaj zobaczcie, że ta noga kontroluje jego plecy. Albo tutaj, tak? Albo czasami jak on dupę wy, wysuwa, to wtedy troszkę niżej. Bo ja chcę go pilnować, żeby on nie wysunął się za mocno, nie położył się na matę. Kolanami go ściskam i teraz spycham jego nadgarstek. Tu robi się trochę przestrzeni, bo nie mam gdzie tutaj wejść ręką, ale tu jest przestrzeń i zaczynam, hop, i już schodzę, nie? Ta ręka stąd idzie po tej stronie mojej nogi. Jego łokieć do klaty, zaczynam kręcić kimurę. Czasami już tutaj klepnie. Jeżeli nie, jeżeli się uda przełożyć aż po, po tej stronie, to zawsze macie jeszcze docisk nogą. Okay? Ale też możecie atakować łokieć. W momencie stąd, jeżeli on zaczyna się kłaść na plecy, tak, to ja go przytrzymuję i znowu łapię za czubek łokcia. Jego bark będę dociskał do maty i podjeżdżam wyżej. I wtedy mam taki przeprost. I znowu tutaj dokręcam swoją nogą. Jeszcze raz.
Więc stąd, jak on złapał moją nogę, tak, to wiadomo, ciężko jest teraz wyjąć, przejść do trójkąta. Bo co innego, jeżeli on stawia dłoń na matę, tak, to wtedy okej, jest łatwiej. Nie? Mogę złapać za jego nadgarstek. Czasami ktoś z długimi nogami nie może tędy wyjąć, wyprostuj się, nie może tędy wyjąć, tak? No to musi to zrobić na zewnątrz. Zegnij rękę. Hop. Okay. A tędy może będzie mu za ciężko, więc będzie musiał zrobić tędy. Ale jak on trzyma moją nogę, to wtedy ta noga dociska. O, wyżej, wstaje na łokieć. Teraz zaczynam kręcić. Okay. Kręcę, kręcę, kręcę. Odpycham. On czasami dupę przesuwa, tak? Ale tu jeżeli jest moja noga, to jemu dalej już jest ciężko pójść. I tędy zaczynam, hop, do łokcia, cały czas jego ręka ugięta. Tak? Ewentualnie tu, jeżeli on prostuje rękę, to od razu łapię za łokieć, jego bark do ziemi, dociskam, tak? Ale czasami on złapie za swoje udo i tu będzie problem. Tak? Z tym czasami trzeba troszeczkę dłużej powalczyć, ale docelowo chcę odepchnąć jego głowę i moją nogę przełożyć przez jego głowę. Czasem jest ciężko, bo jest duży przeciwnik, tak? Ale tu chcę wejść głębiej, przełożyć i teraz siadam na tą stronę. Jak usiadłem, to kolanem dokręcam i przesuwam biodra. I wtedy wyciągam tu dźwignię. Więc takie dwie opcje. Lecimy.